Siemandero internety! Witam w dniu kolejnym. Dzisiaj będziemy rozwozić obornik. E, kilka, kilkanaście minut temu wstawiłem, e, wstawiłem wam zdjęcie na YouTube'a z zapytaniem, czy chcecie vlog z obornika pod ziemniaki, także zobaczymy sobie, co tam ludzie piszą ciekawego. Osiem komentarzy mamy. I co tam w komentarzach? Karol Bekisz, oczywiście, że tak. Pozdrawiam cię, Karol. Oczywiście, że tak. Chcemy. Damian Cebula, Damian Cebula, pozdrawiam cię. Mateusz na pierwszy i dzień dobry. Mateusz, pozdrawiam cię. Jasne, że chcemy. Napisał Patryk O O. Eee, Matthew zero cztery jeszcze się pyta? No pewnie, że tak. Pozdrawiam cię, Matthew. Bartek Kozioł, oczywiście, pozdrawiam cię, Bartek. Vlog obowiązkowo, pozdro. Adrian Mar- Markowiak. Wiktorski, musisz koniecznie wrzucić. Wiktorski, pozdrawiam cię. Czyli jednogłośnie, tak jak widzicie, robimy vloga dzisiaj z obornika pod... Pod co? Pod ziemniaki. Tylko jeden, jeden minus jest dzisiejszej akcji, mianowicie taki, że mam jedną kreskę baterii. I kurde, tak no będę się tak streszczał, bo nie wiadomo, kiedy mi ta bateria się skończy tak naprawdę. Zapomniałem kamery podładować. I taka sytuacja, jeszcze będę musiał na chwilę wyskoczyć, za, za, na chwilę, za chwilę będę musiał wyskoczyć, żeby przesmarować sobie rozrzutnik. W sumie to nawet teraz mogę to zrobić. Mam tutaj olej. Trzeba go przesmarować, bo... No bo kto nie smaruje, ten nie jedzie, tak? Tak czy nie? Troszeczkę łańcuch polecimy. Oczywiście wszystko w biegu. Tak, żebyście zobaczyli, o co tu kaman. Gorzej jak właśnie jak mi się ta bateria skończy, czego bym nie chciał. O kurde, ale sznurków. Trzeba będzie się z tym uporać później. Po tym wszystkim. Cyk, cyk, cyk. Na wszystkie ruchome części przydałoby się trochę smaru od czasu do czasu. I tak też uczynimy. Czy ja wszystko przesmarowałem? Chyba wszystko. Tutaj nic nie smarujemy.
Tutaj też nic nie smarujemy więcej. Dobra. Wsiadamy i lecimy. Z tym obornikiem to tak jak widzicie ostrożnie jest dosyć. Nie ładuję aż po sam strych. Mógłbym tu jeszcze ze trzy razy wrzucić. Ale nie ładuję, bo mało go mamy. A chciałbym jak najwięcej, żeby mi go starczyło. W sensie tak wiecie. Troszeczkę z nim, no, pojeździć z tym rozrzutnikiem, a nie tak wywalić wszystko na raz. Kto oglądał mojego poprzedniego vloga z obornika, ten dobrze o tym wie, że tu już był obornik na tym polu. E, I on gdzieś właśnie w tym momencie się kończy tutaj. Tutaj go nie ma i dzisiaj on tutaj będzie, mam nadzieję. Jeden rozrzutnik już dzisiaj wywiozłem, teraz jadę z drugim i mam nadzieję, że jeszcze wywiozę dwa i dorównam tutaj do tego, co kiedyś wywoziłem. No. I taka sytuacja. Cyk. Nie ma kiedy czasu nawet yy, Zetora posprzątać. Zakurzony w środku. Tutaj jak zawsze na początku. Tego obornika nie ma. Dobra. Oczywiście od sąsiada. Tutaj jest miedza, tam jest yy, mojego sąsiada pole, także od sąsiada nie jechałem, bo, bo cały obornik wywiewa mi na jego pole, więc to się nie opłaca, nie? <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Nie chodzi tutaj o wiatr, nie chodzi o wywiewanie obornika na sąsiada pole, a chodzi tutaj głównie o to, że ja tamtym razem przejechałem, znaczy wcześniej jak woziłem tutaj obornik, to przejechałem raz od miedzy, także tam już jest po prostu, nie? E, niepotrzebnie, powiem wam, zaorałem to. Chociaż czy ja wiem, czy niepotrzebnie. Może i potrzebnie. Resztki pożniwne wszystkie zostały zakryte. Także jakaś tam fermentacja jeszcze, jakby nie było, się dzieje w tej glebie. Teraz dorzucę do tego obornik. Wszystko to e, przetalerzuję, czyli przykryję to ziemią jeszcze dzisiaj, bo żeby mi się to nie przesuszyło. E, no i cóż, i poczekamy jeszcze z dwa tygodnie, może niecałe dwa tygodnie, na to, aby e, sadzić w tym miejscu ziemniaki. Także w tym miejscu przewidujemy ziemniaki. Ziemniaków będzie całkiem sporo. E, no i zobaczymy, co z tego będzie.
Wczoraj, wczoraj jeszcze przyjechał do mnie kurier, przywiózł mi nasiona ma marchwi. E, nie zamawiałem tej Vitalongi, o której wam mówiłem. Zamówiłem i całkowicie inną marchew, e, praktycznie dwa razy droższą. Także mam nadzieję, że będzie dwa razy lepsza. Nie jestem w stanie wam powiedzieć teraz dokładnie, jaki to jest, jaka to jest odmiana, bo ja po prostu nie pamiętam. Taka dziwna nazwa i zapomniałem, jak ona się nazywa. Niemniej, niemniej jednak e, wysiałem ją dzisiaj z rańca. E, no i cóż. I zobaczymy, co z tego będzie, no. Kilkanaście rządków, tam e, pięć rządków e, tej marchewki wyszło mi do zasiania. Także miejmy nadzieję, że fajnie nam się przyjmie i będziemy zadowoleni. Całą paczkę kupiłem za trzy stówy, także od razu e, no, będzie już na przyszły rok. Nie będę musiał się głowić w przyszłym roku, wydawać kasę. Także do przyszłego roku e, ona elegancko nam się przechowa w tym, w tym opakowaniu, nic tam się jej nie stanie. I będzie jak znalazł. No już końcówka rozrzutnika. Jeszcze momencik. I kończymy. Akurat dojadę chyba do końca. No. No i to to robota. Także mówię, jeszcze dzisiaj zabieram się za talerzowanie tego tematu. Tak, żeby nie zostawiać tego na tym wietrze. Bo raz, dwa ten obornik mi się przesuszy i nic dobrego z tego nie wyniknie, nie? A wy jak tam? Już yy, sadzicie ziemniaki czy nie? Bo ja widziałem na YouTubie właśnie nie, na niektórych kanałach ludzie już sadzą ziemniaki, już nawet dwa tygodnie temu widziałem, że ktoś tam posadził. Nie wiem, czy to jakaś wczesne macie odmiany, czy co. Ja się trochę, powiem wam, cykam z tymi ziemniakami, bo różnie to może być. Nawet jeszcze w maju y, trafiają się dosyć srogie przymrozki. A w kwietniu nawet możemy liczyć na śnieg.
Także no cóż, no ja się jeszcze wstrzymuję, jeszcze chociaż wszystko już jest gotowe, praktycznie mógłbym za te sadzenie się brać, no już nawet i powiedzmy jutro. To tego nie robię, a wy napiszcie mi w komentarzu koniecznie, czy u was posadzone, czy się wstrzymujecie i jakie odmiany sadzicie, a ja za to przypnę wam eleganckie serduszko. Także dzięki za oglądanie, ja lecę z kolejnymi dwoma e, jeszcze rozrzutnikami. No i cóż, łapeczka do góry, subskrybuj kanał i zapraszam cię na kolejny mój vlog. Mam nadzieję, że już jutro. Dzięki za oglądanie i na razie. Cześć! Najpierw zgarniemy sobie wszystko do przodu. Kurde, mogłem wziąć ten jeszcze. Jakieś widły czy coś. Będą mi potrzebne? Podjadę sobie taczką. Może uda się zgarnąć wszystko na raz. Co, glucie? Przejść nie potrafisz. No i dobrze, siedź tam sobie. O!